Witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Jesteśmy znowu w U F O. E, skończyło mi się miejsce na dysku, dlatego tak się ścięło nagle, ale zapisałem sobie, zacznijmy od tamtego momentu. Także bierzemy wczytaj grę, K jeden, wczytaj. Powinniśmy, tak jest, zaczęliśmy od momentu, ja tam wszedłem do tej bazy i musimy ją teraz oczyścić, także idziemy, może najpierw tutaj. Bo, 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 cicho bądźcie. Zawsze się drą. Pójdziemy tędy, wejdziemy do tego pomieszczenia albo tędy, tak jakoś... No, myślę, że tak będzie dobrze. Podejdźcie tu, dziadygi. I otworzycie to. Dawaj, Paganini. Hej. Idziemy dalej, przejdziemy najpierw przez tą. Tutaj, um, szybciej no.
Orders.
To jest chyba pusto. Tak, jest pusto. No to idziemy tutaj.
Orders.
Tu też jest pusto? Coś mi tu nie pasuje.
Heads up!
No possible line of fire, sir.
Hostile eliminated.
Dobra, zdechł. To są te niebezpieczne stworki. Dobra, teraz tak, teraz przejdziemy tędy. Do tej sali. Tak, to będzie dobry pomysł. Dobra, otwórzcie te drzwi tak na wszelki wypadek.
Completed.
Nic tam nie ma, to idziemy dalej. Też nic nie ma. Ej, no. Lipa troszkę. Hmm, czekajcie, przeszliśmy tędy. Tu i tutaj, tak? Tak. Teraz idziemy na górę. Zobaczymy, bo pamiętacie ostatnio w tamtej pie- pierwszej bazie, którą próbowaliśmy zająć, w takich pomieszczeniach były stworki, ale nie, tu ich teraz nie ma. To wracamy. Bo przecież tam były, to wiecie, nie chciałbym, żeby mi coś potem z tyłu wyszło.
Orders.
Ready for orders.
Tu jest czysto niby, tak? Może pójdziemy teraz tutaj, wszystko to zwiedzimy. Ruchy, panowie i panie.
Ready for further orders.
Teraz już panie, koniec z dyskryminacją. Tu czysto. Tu czysto.
Ready for further orders.
I tu też czysto.
Ready for further orders.
Dobra, no to idziemy tutaj.
Ready for further orders. Enemy spotted.
Jest dziad.
Enemy spotted.
Drugi. Ten ma tylko pistolet, to ten nam dużo nie zrobi. Ale ten może nam krzywdę zrobić, to podejdźcie jeszcze tutaj.
Ready for orders.
Can no longer engage target.
What is it?
Good to go.
This doesn't look good.
Target disabled.
Dobra, zdech. Wszyscy w niego tuczcie.
Target disabled.
Teraz ten.
They almost got me. Something just hit me. They almost got me.
To ja go załatwię.
I knocked him off.
Nie, stop.
I copy.
What is it? Something just hit me.
O, misja wykonana. E, szybciutko poszło. Żaden do szpitala nie jest wysłany. Ładnie poszło, ładnie. O, dobrze. Ciebie, ty w granaty i tak dalej, w karabiny i snajpery i te sprawy. Masz iść. Siłę woli ci rozdamy. I ty nic nie macie, dobrze. Jakieś badania. Robicie to, dobrze, tak, tak. Czego tu potrzebuję? Żywy żarłoszczek. Nie mam tego, więc nic nie zrobimy. Dobra. Następny jest nowy sprzęt. Jest snajperka! Fuck yeah! W końcu. I są wyrzutnie rakiet, super. O, jest jeszcze jeden ciężki pancerz, bomba. To jest coś, co ja lubię. Uzi jest lepsze, chyba. No. Baza zdobyta, wyśrodkuj. Helikopter powrócił, super, bardzo się cieszę. A tą bazę zrobimy sobie na wojskową, żebyśmy mieli tutaj jakiś taki większy, bo tutaj mamy technologiczną. Tu mamy wojskową, a wojskowa nam się przyda tutaj na obrzeżach. Teraz tutaj. Ta okolica doskonale się musimy zabezpieczyć rejon. Kolejna baza, tak? Dobrze, zaraz w takim razie, tylko wyekspimy naszych ludzików. Ty, masz karabiny bardzo dobrze. Ty masz słabo. Nie, no nie będę ci dał snajperki, bo wolę, żebyś miał karabin.
W sumie wolę, żebyś miał karabin, stary, wiesz. Ale może damy ci kałacha. Nie, nie będziemy dawać ci kałacha. Ale tak, pancerz trzeba dać komuś. Komu? Tobie, bo ty masz też ten ciężki sprzęt, że tak powiem. Dobrze, i kto jeszcze ma dobrze wyrzutnie? On ma, on ma, on ma, on ma. Ty masz, tak? Ty jesteś naszym wyrzutniarzem, to tak, ty, tobie to zabierzemy. Damy ci wyrzutnię. Z dwoma nabojami powinno ci starczyć. No i to chyba będzie na tyle. Chyba tak. Czekaj, to jest lepsza broń. Ale jest dużo, dużo więcej waży. Ale tobie chyba możemy ją zmienić. Ona jest lepsza jednak. Ma większy zasięg trochę i więcej damage'u. Znaczy zasięg ma porównywalny, ale więcej damage'u zadaje. Dobrze, a tobie, moja droga, nie będziemy nic dawać, bo i tak jesteś, kurde, przeciążona w cholerę. No. Tu jest nasz sanitariusz. Który też ma dobrze broń ciężką, tego nie ogarniam, nie ogarniam w ogóle. Ale okej, dobra, wracamy. I idziemy zająć następną bazę. Singapur. Przekaż to. Oczywiście, że przejmujemy, zawsze przejmujemy. Klęska, uuu, kiepsko, przegraliśmy. Ale nic się nie stało, wszystko jest do odrobienia.
I hear you.
Dobra, gdzie jest baza? Nie, nie to, nie to, nie to, nie to. Nie to. Dobrze. Gdzie jest baza? Baza jest tutaj, a my jesteśmy tutaj. To przejdziemy tędy i tutaj jakoś musimy przejść. Chyba że po prostu pójdziemy na żywioł, tak jak zawsze pójdziemy tędy, rozwalimy tutaj coś i przejdziemy przez bazę. Ale to się nie, nie opłaca, bo tutaj jest wejście, dobra. To idziemy najpierw wszyscy tutaj. Ruchy, ruchy! Jesteście ostatnią nadzieją ludzkości, ruszajcie się trochę, ludzie, no. Ja bym na was osobiście nie liczył, jak żeby się ocalić ludzkość, skoro wy się tak guzdrzycie.
Completed.
Tak, wiem, cicho bądź. Tędy pójdziemy. No, tam trzeba naokoło tak strasznie iść. To pójdziemy tędy już, trudno.
Enemy spotted.
Enemy spotted. Dobra, nie, na razie się nimi zajmujcie. On jest i tak gdzieś tu.
I'm under attack.
I knocked him off.
Dobra, zdech to najważniejsze. To jak szybko lata ten, ta Betty. Ona jest za szybka coś.
Yes, sir.
No, ona nic nie ma w środku, no tak.
What is it?
There's one.
I can see a thing.
What is it?
Heads up.
Kolejny.
Heads up. Heads up.
I hear you.
I read ya.
No, zaznaczcie się.
I hear you.
Can no longer engage target.
That's it.
What is it?
Target disabled.
Can no longer engage
That's it.
All done, sir.
target.
Yes.
Target eliminated.
What is it?
Target eliminated.
Dobra, kolejny wyeliminowany. Staniemy tutaj i przeładujecie sobie broń.
All done.
I'm ready.
No nie wiem, ile wam zostało tej amunicji, chociaż na razie nie trzeba chyba.
Further orders. Hostile spotted.
O nie, to dziadostwo.
There's one. I'm under attack.
No way of beating him now.
Yes.
Zaraz to zniszczcie.
Target injured. I'm under attack.
Tak, wiem, że jesteś atakowana.
I downed him.
Boże, no, byście się ruszyli trochę, a nie tak. Albo dobra, będziemy śluzomiota żywego, to chyba jest dobrze. Przyda się żywy śluzomiot. Dawaj, dawaj! Paganini. Wbijamy do bazy, tylko najpierw ty jeszcze się uleczysz. A raczej nasz medyk cię uleczy.
I read ya.
I read you.
Hostile spotted.
I
Ready.
I did it.
made it.
Completed.
Plan completed.
I hear you.
Dobra, weźcie go, zestrzelcie.
Plan completed.
What is it?
Bo on jest zły.
I copy.
A nie, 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 nie. <laughs> Nie tak, nie tak, mój drogi, nie tak. <laughs> Tak. Gotowe.
I knocked him off.
Hostile eliminated.
No way of beating
Dobra,
What is it?
him now.
Yes,
I
przeładowywujemy broń.
sir.
hear you.
Ready.
That's it.
Plan completed.
Awaiting further orders.
I'm ready for further orders.
Dalej. I wchodzimy do bazy robić sieczkę.
I hear you.
Dobra, teraz jak pójdziemy tutaj. Um, um. O, myślę, że tędy możemy iść. W sumie czemu by nie.
Hostile spotted.
I can see a thing.
What is it?
Target disabled.
Łopot. Łopot jest dead.
Awaiting further orders.
I'm ready for further orders. Heads up!
Ale go ściurali. Takie małe stworzonko biedne. Okrutni są ci ludzie. Oj, jak oni są okrutni. Dobra, lecimy, lecimy. Bieguśkiem. Ty to za, za szybko biegniesz, dziewczyno.
Plan
Plan
I did it.
completed.
completed.
Dobra, czysto. Teraz tutaj. I tutaj. Pójdziemy tu. Tu i tędy
Awaiting
I'm ready for
wrócimy.
further orders.
Completed.
further orders.
A, to jest dobry pomysł. Żeby całą, jak najwięcej terenu znaleźć. Dobra, ruchy, ruchy. Nie będę czekał w nieskończoność, aż tam dojdziecie. Mo- mądzioły jedne.
I'm
Ready for
I'm ready for further
medic.
further orders.
orders.
I potem otwierać to.
I'm
I'm ready
I'm ready for further
medic.
for further orders.
orders.
This doesn't look good.
Ale jak to się skitrał, cwaniaczek.
Plan completed.
I'm ready for further orders.
It doesn't look good. Super, dobra, leczymy. Uleczony. Bez kitu, ten typ jest genialnym medykiem. Leczy ich tak
What is it?
I'm ready for further orders.
szybko, że to jest po prostu niemożliwe wręcz. No, otwieraj.
I'm
I'm
I did it.
medic.
ready for further orders. I'm ready for
I'm
Awaiting further
further
medic.
orders.
Wejdźcie tam, zobaczcie, tam na pewno nic nie ma.
orders.
Nic nie ma. Jedziemy tutaj. Tutaj może coś być. Więc szykujcie się na jatkę. W wersji hard.
I'm
Ready for
Awaiting further
medic.
further orders.
orders.
Heads up! Heads up!
Incoming fire! Reporting injury, sir.
Target disabled.
He went down.
I copy.
Dobra, i znowu to samo.
Nailed the bastard!
Nailed that one.
I'm ready for further orders.
Ready.
Ulecz się jeszcze raz. Dobrze. Skitu, on jest genialny, po prostu genialny jest. Stary, jesteś genialny, jesteś moim mistrzem.
I hear you.
I'm ready for further orders.
I wracamy tędy. Nasza Betty jak zwykle leci pierwsza.
Command
Awaiting further
I'm in.
completed.
orders.
Idziemy tędy, może coś tutaj stoi, to się to zajdzie z tyłu. Nie, nic tu nie stoi. A na wszelki wypadek i tak tam pój- i tak tam pójdziemy. Nic tu nie ma, dobrze. To idziemy teraz tu i tu. I zobaczymy, co jest w głównej sali dużej. Nie wiem, to jest główna sala, ale tam też jest duża. <laughs> Zaraz to czekaj, czekaj. Tutaj już byliśmy, to pójdziemy tu i tędy w dół.
Awaiting
Command
I'm in.
further orders.
completed.
There
Awaiting further orders.
I'm ready for further orders.
Heads up! Target injured.
Wchodzimy. Move, move, move! Everybody move out! Go, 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 go! Space Marines! No, Space Marines to, to nie są daleko im do Space Marinesów.
Well, what do we have here? They almost got me.
Target disabled.
Koniec. Super. Jeden tylko do szpitala odesłany, więc spoko. Ale mamy dużo rzeczy. O! I czterech typów nam awansuje. Dobra, ty jesteś... Broń ręczna niby, tak? A... Zręczność. No, damy ci na razie zręczność. Tobie damy w... Hmm... Ty jesteś naszym wyrzutniarzem, tak? No to w siłę. Ty jesteś naszym kolejnym karabinerem. Karabinere, karabinere. To w zwinność ci damy. A ty jesteś naszym medykiem. To w tobie damy w inteligencję chyba, tak? Bo tutaj jeszcze to zwiększa troszkę, ale nie, tobie dajemy w inteligencję, bo ty jesteś naszym medykiem. Następny nowy sprzęt, zajebiście. Baza zdobyta, zatrzymaj. Tak, przechwycić, helikopter powrócił, kontynuuj. Zatrzymaj, tak, dobra. Kolejna baza tutaj będzie. Teraz to jeśli tutaj jest wojskowa, A to gdzie myśmy zdobyli tą bazę? A, tutaj. Tutaj możemy na naukową zmienić jeszcze jedną. Zwycięstwo, fuck yeah. Stop. Kolejna baza, kolejna baza. Przekaż. Pójdziemy na te Filipiny, czy co tam jest tutaj, chyba są będą gdzieś Filipiny. Ale to zaraz, okej, dobra. Kolejne ciężkie te, no super, super. Damy, ty już masz, ty nie masz, ale ty jesteś kim? Ty jesteś naszym karabineri. O, super. To mi się podoba. To mi się bardzo podoba. Oddawaj to. Trzymaj. To jest nasze. Nasza szy, szy, szybka jednostka. I trzeba ci dać trochę lepszy ten. Będziesz trochę wolniejsza, nic ci się nie stanie. Co to? Granat dymny, granat zapalający. Co my tu mamy? Sześć kałasznikowów znaleźliśmy. Nice, very nice. Ale tobie nie damy. Tobie ty masz karabin, ty nie potrzebujesz, ty masz... Ty też nie potrzebujesz, dobrze. Tobie czy coś możemy lepszego dać? Nie możemy nic lepszego dać, ale ty jesteś naszym ciężkim sprzęciorem, więc spoko. Tobie czy coś lepszego? Jeszcze jeden hełm mamy, tak? Tobie możemy ten hełm dać. Ciężki. Się przyda. O, a jeszcze mam jeden ten? Jakim cudem? I tylko nasz lekarz będzie lekko opancerzony. Dobrze. Myślę, że to wszystko, co na razie możemy zrobić. Czekamy aż badania. To śluzomiota zróbcie. Nie możemy tu nic zrobić, to mnie denerwuje. Akta krainy snów. Konstrukcja U F O to muszę... Muszę jakiś U F O zniszczyć, tak. Dobra, jesteśmy gotowi do walki, super. Co tu mamy? Schwytaj na ten... Ta, nie chce mi się. Mm, nie, nie chcę tego. Polecimy teraz na Filipinki. Tu jest co? Miasto, a tu też miasto, bo to są wszystkie te bazy. Znowu, dobra, bierzemy to i lecimy. Kolejna baza będzie! Kolejna baza będzie!
What is it?
Gdzie mamy tą bazę? Tutaj mamy bazę, tak? No to musimy jakoś tędy przejść. Tak naokoło, tak? Dobrze. To podejdźcie tutaj, moi drodzy. Nasza Betty. Betty to jest nasz submarines, taki zajebisty, to tylko wchodzi jep, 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 jep z laserka i koniec rozmowy. Przejdziemy tędy chyba jakoś, no. Teraz tu, dawajcie moje żołnierze. Moje żołnierzyki.
Look over there.
On by się nam przydał, ale dobra. To później. A jak ona biegnie, no zobaczcie, jak ona biegnie. Oni wszyscy są szybcy teraz, Boże.
Awaiting further orders.
I made it.
Dobra, ty, mój drogi, dawaj to spo... A, ty nie możesz, bo ty nie masz mi... Uuu, ale zepsułem. <laughs> Uuu, ale to nie, to może zrobimy tak. I tak, i teraz się da tak zrobić, no.
I made it. That's it.
Nie umiesz nawet trafić, cholero jedna.
I made it.
Heads up!
Stop, stop, ludzie, stop, powolutku, po kolei.
What is it?
Bez pośpiechu, bez paniki i w ogóle.
Yes.
That's it.
Napierdolać!
I knocked him off.
To było takie ala Kapitan Bomba. Nie umiem niestety tak <laughs> powiedzieć, więc... Ale dobra. Wszyscy są, wszyscy są. Dobra, przechodzimy do następnej lokacji.
Awaiting further orders. What is it?
Dobra, jak teraz tutaj pójdziemy? Hmm. Tak, czy może tak? Tak, możemy iść w ten sposób, że pójdziemy tędy, tutaj, tak. I potem tutaj nie. I tutaj prosto do końca. I wrócimy tędy, do tej sali. I pójdziemy tędy do tej. Dobra, tak zrobimy. Move, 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 move. Otwórzcie mi no te drzwi.
Awaiting further orders.
Otwórzcie mi no te drzwi.
I made
Further orders.
Everything is clear. Move, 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 move.
Hostiles spotted.
Siema.
This doesn't look good.
Upgrade completed.
Nic nie ma, dobra, idziemy tutaj. Tam zaraz wrócimy, najpierw trzeba tutaj przeszukać wszystko. Bo tu też coś może być niemiłego. No, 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 nic nie ma, dobra. Cały czas tylko te bazy i te bazy. Trochę nudne, nie? <laughs> Ale to jednak im więcej baz, tym lepiej. Kontrolujemy większe połacie terytorium.
Orders.
A to jest jednak potrzebne. Pójdziemy, pójdziemy. Dobra.
Ready for further orders.
Do środka, do windy. I teraz tutaj, co to w ogóle jakaś kotłownia? To jest jakaś kotłownia, mi się wydaje. Dobra, teraz tu. Bieguskiem, bieguskiem, moje żołnierzyki. I teraz tu, pum, pum, pum. I pach, pach, pach. Do środka, wbijamy się, nie ma opierdzielania. Nie ma czekania, wbijamy się na, na raz, na raz, na raz. I teraz tędy. Teraz tak gadam, bo taki mądry jestem, bo jeszcze mam słabych przeciwników, a potem będą te replika, czy jakim tam i będą mnie rozdupcać, bo będą miały tarcze i te inne pierdoły. A ja nie mam jeszcze nic wynalezionego.
Upgrade completed.
I myk, myk. I myk. I myk do środka, już, szybko. Nie mówcie mi, że to był tylko jeden. Chyba tak. Dobra, to teraz, teraz pójdziemy.
Ready for further orders.
Hmm, stąd przeszliśmy, to zwiedziliśmy tutaj wszystko. To może pójdziemy teraz... Hmm, chwileczkę, muszę się zastanowić. To już zwiedziliśmy wszystko. Zostało nam co? A, tylko w sumie tylko to. I tutaj to. Dobrze, to pójdziemy teraz tędy. Do naszej, do miejsca naszego przyjścia. I stamtąd ruszymy tutaj wzdłuż tego i wyjdziemy tędy. Przejdziemy tu. I tak. I wszystko obejdziemy ładnie. Pięknie.
There's one!